Witajcie, moi kochani! Dziś mam dla was opowieść, która zabierze was do innego świata, pełnego tajemnic, zabawy i wyobraźni. Jesteście gotowi? To zaczynajmy!
W odległych mglistych górach żyły smoki we wszystkich kolorach i rozmiarach. Były znane ze swojej siły i odwagi, a zwłaszcza z umiejętności ziania ogniem, którego używały, by rozświetlać niebo w najciemniejsze noce. Jednak wśród nich był młody smok o imieniu Iskierka, którego sława była w rzeczywistości powodem do drwin. Bał się ognia. Podczas gdy jego bracia i siostry rywalizowali, kto wypuści największe płomienie, Iskierka ukrywał się w cieniu, zawstydzony. Próbował ziać ogniem wiele razy, ale zamiast płomieni z jego pyska wydobywał się tylko dym. Jego matka, mądra smoczyca o imieniu Zafira, próbowała go pocieszyć. Iskierko, ogień nie jest twoim wrogiem, mówiła swoim głębokim głosem. On żyje w tobie. Kiedy nauczysz się mu ufać, będziesz najsilniejszy spośród nas. Ale Iskierka nie wierzył w to. Wolał latać samotnie, z dala od jaskiń pełnych śmiechu i krytycznych spojrzeń. Pewnego ranka smok z innego królestwa przyniósł pilną wiadomość do mglistych gór. Draco, czarny smok i władca odległego królestwa, ukradł kamień ognia, magiczny artefakt, który utrzymywał równowagę między żywiołami w tym regionie. Bez kamienia uśpione wulkany zaczęły się budzić, a niebo zasnuło się popiołem. Najstarsi smoki postanowiły wysłać grupę, by odzyskać kamień ognia. Grupa składała się z trzech wojowników, z których każdy posiadał unikalne umiejętności i niezłomną odwagę. Zafira, matka Fagulha, widząc doskonałą okazję, zwróciła się do Varnaka, największego wojownika w drużynie. Mój syn pójdzie z tobą. Zapadła cisza nad smokiem, który po chwili wybuchnął śmiechem i odpowiedział: Smok, który boi się ognia? On będzie ciężarem. Zafira uniosła głowę z godnością. Czasami odwaga pojawia się tam, gdzie najmniej się jej spodziewamy. W ten sposób Fagulha został włączony do grupy, w której byli także Lumia, smoczyca o złotych łuskach znana ze swojej inteligencji, oraz Azor, strażnik ognistego kamienia. Grupa wyruszyła w stronę mrocznego królestwa Draco. Po drodze napotkali wyzwania, które wystawiły ich umiejętności na próbę. Magiczna burza prawie zrzuciła ich z nieba, a zaczarowany las próbował uwięzić ich swoimi pnączami. W każdym niebezpieczeństwie Fagulha odkrywał coś o sobie. Chociaż nie zionął ogniem, jego umiejętności okazały się niezbędne do unikania pułapek. Pewnej nocy, gdy obozowali nad brzegiem rzeki lawy, Lumia usiadła obok Faguli. Dlaczego tak bardzo boisz się ognia?
Zapytała łagodnie. Fagulha westchnął i odpowiedział: Kiedy byłem młody, próbowałem zionąć ogniem, ale straciłem nad tym kontrolę i prawie podpaliłem jaskinię. Od tamtej pory ciepło sprawia, że wracam myślami do tamtego momentu. Lumia uśmiechnęła się. Ogień jest nieprzewidywalny, ale też piękny. Może zamiast się go bać, powinieneś spróbować go zrozumieć. Kiedy dotarli do Mrocznego Królestwa, przywitała ich armia cieni, stworzeń z dymu i węgla. Varnak poprowadził atak, ziejąc ogniem z furią, ale cienie wydawały się nie mieć końca. Fagulha, mimo strachu, wzbił się wysoko, by obserwować pole bitwy. Grupa postanowiła się rozdzielić. Podczas gdy Varnak i Azor odciągali uwagę cieni, Fagulha i Lumia polecieli w stronę wieży. Na szczycie znaleźli Draco, ogromnego smoka o czarnych łuskach, które lśniły niczym rozżarzony węgiel. Trzymał kamień ognia w swoich szponach. Przyszliście to odzyskać? Zaryczał, wypuszczając jęzor ognia, który sprawił, że ściany zadrżały. Fagulha zamarła ze strachu, ale Lumia ruszyła naprzód. Kamień należy do wszystkich królestw. Nie możesz go zatrzymać tylko dla siebie. Draco roześmiał się. Spróbujcie go zabrać, jeśli potraficie. Lumia próbowała walczyć, zionąc złotym ogniem, ale Draco był zbyt silny. Kiedy została powalona, Fagulha poczuła, jak coś budzi się w jej wnętrzu. Bez namysłu poleciała w stronę Draco i rozpoczęła się zacięta walka. Draco próbował go zmiażdżyć swoimi szponami, podczas gdy Fagulha wykorzystywał swoją szybkość i inteligencję, by się bronić. Jednak to nie wystarczało. Młody smok upadł obok Lumii, wyczerpany i obawiając się najgorszego. Gdy spojrzał na swoją ranną przyjaciółkę, coś w nim się zmieniło. Przypomniał sobie wszystkie słowa swojej matki, Zafiry, oraz zaufanie, jakim obdarzyła go Lumia. Fagulha poczuł, jak energia pulsuje w jego duszy. Jego ciało rozbłysło intensywnym niebieskim światłem, jakby kamień ognia kierował swoją moc wprost do niego. W jednej chwili się przemienił. Jego łuski zalśniły na niebiesko, a z jego pyska wydobyła się niebieskawa, żywa i potężna płomień. A więc ty też masz moc. Zobaczymy, kto jest silniejszy, zaryczał Draco, wypuszczając czarny płomień, który zdawał się pochłaniać samo światło wokół siebie. Fagulha nie zawahał się ani chwili. Z potężnym rykiem wystrzelił swój niebieski płomień. Oba płomienie zderzyły się w powietrzu, tworząc eksplozję światła i ciepła, która zatrzęsła wieżą i sprawiła, że cienie wokół zniknęły. Kiedy światło w końcu przygasło, Draco leżał pokonany. Fagulha poczuł, że coś się w nim zmieniło. To nie była tylko moc niebieskiego ognia, ale pewność, że pokonał swój największy strach i odkrył, kim naprawdę jest. Z odzyskaną kamieniem ognia grupa wyruszyła z powrotem w stronę mglistych gór. Słońce świeciło jasno, a natura zdawała się świętować ich zwycięstwo.
Lúmia, wciąż dochodząc do siebie, spojrzała na Fagulhę z podziwem. Byłeś niesamowity, Fagulha, powiedziała. Nigdy nie wątp w to, kim jesteś. Twój ogień jest wyjątkowy. Kiedy dotarli do mglistych gór, zostali powitani okrzykami radości i świętowaniem. Varnak, który wcześniej drwił z Fagulhi, skłonił głowę z szacunkiem. Pokazałeś nam, że odwaga pochodzi z najmniej oczekiwanych miejsc, powiedział. Zafira z dumnym uśmiechem podeszła do syna. Wiedziałam, że czeka cię wielkie przeznaczenie, Fagulha. Twój niebieski ogień jest symbolem czegoś większego, połączenia strachu i odwagi. Tej nocy Fagulha uniósł głowę i po raz pierwszy wypuścił niebieski płomień na oczach wszystkich. Jego płomienie rozświetliły niebo, odbijając się w smokach, czystym ogniem, pełnym nadziei. Fagulha zdał sobie sprawę, że pokonał swój strach i stał się symbolem siły. Jego największa słabość stała się mocą, a on został wybrany nowym strażnikiem ognistego kamienia.
Podobała Ci się ta historia? Zasubskrybuj kanał i podziel się nią ze swoimi przyjaciółmi. Następna opowieść już czeka, gotowa, by Cię oczarować.